Ja miałem ostatnie 50 zł na karcie, zobaczyłem, że można się dostać na kwadratowa masakra za 40 zł. To powiedziałem, jebać to, chcę tam być i chuj, XD.
A kurwa, pedofilu jebany, pewnie te dzieci cię przekonały.
Z szefami i z buntami.
No pewnie, że tak.
No, czemu nie?
Ja się nie znam.
Jak tele ma sojusz z
Tylko czy do tej...
no,
Teleman też sojusz z buntami, że oni tu biegają.
Dzisiaj przed chwilą.
0,19.
Bo typ kampił 2 godziny na mnie.
Chyba się Franki, no to będą kampić.
Jestem Franki i czytam ci to beczki.
Dobra, zamknij mordę tym matedanem zajebany.
To życie.
Piękne czasy.
Kto to patrzy?
Mam łuk, ja go snajpię zaraz, żeby nie logo.
Ty mu jednego hita dałeś, ja mu 10 z łuku dałem.
Tele, tele, tele.
Tele, tele.
Nie mam strzał, ma ktoś strzały? Ej, kolejny, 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 koziawczy, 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 nie wiem co go czeka.
Ty, ktoś koło mnie kopie.
A jakie masz kordy?
Minus 1000.
Nice pyton, kurwa, jazda!
Ej, u mnie jeden.
Nie słyszałem cię.
1400, 1400.
Ty, ja jestem przed tobą!
Próbuję, próbuję.
To jest blisko 1400, 1400.
Łosa, To nikt. Ej, tu, tu, tu! Nasz jest, nasz jest.
Kogoś widziałem.
Kurwa mać, pomocy!
Leży, kurwa. Ja mam perłę jak coś.
Ja też mam perłę jak coś.
Ja nie mam, ja mam armatę, ja nie mam.
Napierdalaj go, Dezuli, Dezuli, bigo, kurwa.
Dobra.
Leży, leży, leży.
Maruś 89, pierdolony pedał.
Fokus, Fokus kalkulator jebano.
tylko Marusia, tylko Marusia.
Już biorę.
Ale dymy na live'ie!
No dobra, kurwa, Night jest. No nie wiem, ten Night jest rozjebany, on psuje zabawę.
Jestem ciekaw reakcji Knighta na live'ie.
Ej, mi jeszcze fraga mi ukradłeś.
Padłem, co? Nie mogłem zjeść koksa.
Typy, typy, no.
Typ, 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 typ!
Dawaj się, dawaj się.
Dawaj, dawaj! A Chrisu!
Co tu się dzieje?
Rudy polisał 1 na 1!
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.